Cześć, nazywam się Kacper Fonkowicz i prowadzę firmę Fairpants.
Nazywam się Malwina Fonkowicz.
Pamiętam ten moment, bo Malwina wtedy studiowała. Tam też pokazano im jakiś filmik i pamiętam, że jak Malwina przyszła do domu po tym wykładzie, to cały czas mnie męczyła. Musisz to obejrzeć, musisz to obejrzeć. No i odpaliłem. Faktycznie to było bardzo ciekawe 20 minut. Pokazali, jak działa biznes etyczny, jak to się rozwija, o co tam w tym wszystkim chodzi w Fairtrade.
Od małego interesowałam się modą. Już jako mała dziewczynka w zeszyciku tworzyłam swoje projekty, rysowałam ołówkiem sukienki, które chciałabym nosić. Brakowało mi jakiejś komfortowej, przytulnej bielizny. I stąd się narodził pomysł tworzenia właśnie bielizny z ekologicznej, mięciutkiej bawełny certyfikowanej Fairtrade.
Nasza pierwsza pracownia to była kuchnia naszego mieszkania w Gdańsku. Bardzo mało miejsca tam mieliśmy. To był stół tak naprawdę może z 1,5 metra kwadratowego. Do tego do uszycia bielizny potrzeba 3 czy 4 maszyn, także to była ciągła wymiana tych maszyn na stole.
Badając temat produkcji odzieży, no niestety natrafiliśmy na informacje związane z wykorzystywaniem dzieci w szwalniach, tak, głównie chodzi o Indie. Chcieliśmy po prostu z tym w jakimś malutkim stopniu walczyć, dlatego zdecydowaliśmy się wprowadzić materiał z Indii i sami tutaj w Polsce zacząć produkować, żeby też jakby zawrzeć tutaj taki trochę aspekt, nie wiem, patriotyczny i stworzyć tutaj na miejscu warunki pracy godne.
Aktualnie znajdujemy się w linii. Tutaj mieści się nasz zakład. Odebraliśmy go albo skończyliśmy go jakieś 2 miesiące temu. Przenieśliśmy się tutaj, bo chcieliśmy być troszeczkę poza miastem. Sam Gdańsk wcześniej, gdzie byliśmy, to było blisko centrum, natomiast tutaj linia jest malowniczą miejscowością na Kaszubach. Celem tej pracowni, którą tutaj mamy, jest również zatrudnienie społeczności lokalnych. W tej nowej pracowni, którą otworzyliśmy, mamy możliwość zatrudnienia do 5 osób i chcemy, żeby to były osoby właśnie tutaj z linii i z okolic.
Chcielibyśmy zarażać ideą Fairtrade ludzi w Polsce. Niestety na rynku jest jeszcze mało produktów z tym znakiem, ale już widzimy z biegiem czasu, że ludzie są bardziej świadomi. Widząc znaczek na produkcie Fairtrade, wiedzą, że wybierają produkty wysokiej jakości i przy tym wspierają rolników krajów rozwijających się, że poprzez zakupy w naszym sklepie dają cegiełkę dla biedniejszych ludzi i dzięki tym zakupom mogą wesprzeć projekty socjalne, na przykład budowa studni czy wyposażenie dla szpitali i szkół.
Planujemy wziąć w tym roku udział w Fashion Revolution. Popieramy tą akcję, podoba nam się. Też chcemy pokazać naszym klientom, kto tak naprawdę wytwarza dla nich bieliznę. Że to robimy sami, że robimy to tutaj na miejscu.
Czy ja czuję się osobą, która zmienia świat? Może nie do końca, ale myślę, że przez nasze małe działania dążymy do tego, żeby ten świat stawał się coraz lepszy.